Będzie nowa seria. Ja takich krótkich filmów po pięć minut z Simsów czwórki. Postanowiłem tak, bo to po prostu postanowiłem i dogadałem się z koleżanką, przywitaj się.
Hej!
Dominika była też w wcześniejszym odcinku. No tak. A więc y, coś mi przerwało. I mam pomysł, żeby zrobić taką krótką serię, pięć odcinków na jeden dzień, takich po pięć minut. Y, no i ta seria będzie trochę mniej regularna. Zobaczymy. Y, też jutro postaram się nagrać pięć odcinków. Y, no i zobaczymy, jak pójdzie tej serii z wyświetleniami. Jak będzie, dajmy sobie na przykład pięć łapek w górę, to zaczynam ekspresowo z kolejnymi. Yy, pasuje wam umowa? Piszcie w komentarzach. Dobra, znowu mieliśmy krótką przerwę. Yy, na czym ja tam skończyłam? Chyba, że pięć odcinków, jak wam się spodoba, piszcie w komentarzach. Teraz pierwszy odcinek będzie z tworzenia postaci. I jak dobijecie pięć lajków, to zrobię, będę postar- postaram się na drugi dzień wrzucić odcinek. Jak wam pasuje, piszcie w komentarzach. Oczywiście nie wymuszam zbyt bardzo, ale teraz pokazujemy ubrania. To jest ubranie z Ucieczki w plener?
Tak.
Z dodatku Ucieczka w plener. Spodobała mi się ta koszulka, no to jej użyłem. Używam tutaj fryzury, którą mam praktycznie na co dzień. I tutaj jest też bardzo ładne. Tutaj strój sportowy też dosyć, dosyć. No, nocny, no nie mogłem się oprzeć tym kopciuszkom. Chociaż chwilę. A, dobra, to by fajnie wyglądało. Imprezowy jest taki.
Nie widać koszulki.
A na basen jest taki. I teraz pokazujemy Dominikę. <laughs> Nazywa się Dominika X D.
Bo nie wolno uwieczniać mi mojego nazwiska.
<laughs> Przecież zastopuj na chwilę. No dobra, to mieliśmy krótką przerwę.
Nie no, ten fartuszek jest fajny, no.
Ta, no fajny. To jest dzienny. No jak to kobieta musi mieć przecież cztery dzienne. Bo dlaczego nie?
Cztery. No to pokaż wszystkie. To jest z ucieczki chyba. Nie, nie, nie pamiętam.
No, tutaj takie. I to jest jej e, oficjalny, czyli można powiedzieć do pracy też.
Oficjalny. Chory jesteś. Na bale jakieś. Sportowy.
Sportowy, e, do snu. Tak, dobra. E, na imprezy.
Te skarpetki są świetne.
<laughs> I kąpielowy.
No dobra, to za chwilę się widzimy. I tak będzie wyglądać ta rodzina. I w następnym... Tak będzie wyglądać ta rodzina i żeby was trochę, no mało przycią- przeciągnąć wam to, zaczniemy zaraz nagrywać kolejny odcinek, a na tym, w tym odcinku już skończymy.
No to bajo! Już się zaczyna.